Nie sądziłem, że 11-latek naprawdę to zrobi. Dzień 55. Sprzedaję smash burgery, aż dobijemy do 50 tysięcy. Od tygodni pisał do mnie na TikToku taki mały chłopak. Mówił, że jest moim największym fanem. Napisał, że mieszka daleko, ale pewnego dnia przyjedzie do Krakowa tylko po to, żeby spróbować moich burgerów. Szczerze? Nie do końca mu wierzyłem. No bo to dziecko, prawda? Pewnie mieszka setki kilometrów stąd. Ale odpisałem mu grzecznie. Dzięki za wsparcie, stary. Mam nadzieję, że kiedyś się zobaczymy i wróciłem do pracy. Wczoraj, kiedy smażyłem burgery, pod truck podeszła kobieta z młodym chłopakiem. Uśmiechnęła się i powiedziała: przyjechaliśmy z Warszawy. On obserwuje cię od samego początku i bardzo chciał spróbować twoich burgerów. W pierwszej chwili nie mogłem w to uwierzyć. Ale to, co powiedział później, zaskoczyło mnie jeszcze bardziej. Pierwsze słowa, jakie wypowiedział, to: jak twoje ramię? Już lepiej? Zamurowało mnie, bo kilka filmów temu wspominałem o swojej starej kontuzji z rugby. A on to zapamiętał. Zrobiliśmy sobie zdjęcie i powiedział, że jego marzeniem jest być w jednym z moich filmów, więc proszę bardzo, oto on. Stary, zrobiłeś mi cały tydzień. Dziś sprzedaliśmy 165 burgerów, co daje łącznie 5172 z 50 tysięcy. A jeśli 11-latek potrafił namówić mamę, żeby przejechała całą drogę z Warszawy po burgera, to jaka jest twoja wymówka, że jeszcze tu nie byłeś?